Niezależne Kino Śląskie i nie tylko. Klub Filmu Niezależnego. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.
Galeria za miedzą. Tu się odbywają koncerty, pokazy filmów niezależnych. Jest to stary ewangelicki kościół zaadaptowany do celów kulturalnych.
Szaluta. Witamy serdecznie. Marzena Kipiel-Sztuka.
Zanim przejdziemy do nagród regulaminowych, nagrody specjalne. Nagrodami specjalnymi w naszym konkursie są Anioły Świątyni Sztuki. I otrzymuje go Bycuch, czyli odwiedziny w reżyserii Eugeniusza Klucznioka.
Festiwal po pierwsze jest niepowtarzalny. Nie ma takiego festiwalu w Polsce, a myślę, że na świecie, który by miał charakter festynu, odpustu, takiej ludycznej zabawy, a w tle są właśnie wydarzenia artystyczne, filmy, recitale, spotkanie z aktorami, ale siła tego to jest właśnie ten taki wspaniały odpust, który się odbywa na rynku.
Oprócz właśnie tej chęci rozrywki, ludzie przyjeżdżający tutaj znajdują czas, żeby sobie usiąść w kameralnych warunkach tej galerii za miedzą i podyskutować na sprawy ich interesujące.
Myślę, że to jest jeden z nielicznych festiwali przyjaznych aktorowi.
Nie mówię, że reszta, reszta jest nieprzyjazna, ale on przede wszystkim nie jest napompowany. Przyjeżdżają tu naprawdę wielbiciele komedii. Nie jesteśmy tu jak aktorzy napadani, jesteśmy otaczani miłością. Zarówno ze strony organizatorów, jak i ze strony widzów. Jest tu przyjaźnie, swojsko, przaśnie, cudnie po prostu.
Spotykam się z przyjaciółmi, z kolegami, już jest taka sytuacja, że to jest taka otwarta, fajna formułka, bez żadnego tam, prawda, żadnych sztywniaków. Spotkamy, pogadamy, wymienimy poglądy, spotkamy się z przyjaciółmi, których mamy już tutaj przecież. Także no to same superlatywy.
Ten festiwal się pięknie wpisuje w, w tradycję, którą, która jakby go powołała do życia, czyli film samych swoich. To jest jakby fajne. Szkoda, że dzisiaj filmy, które się tu pokazuje, nawet do, nie wiem, kostek nie dorastają tym, tym, tym starym właśnie, które go powołały do życia.
No tak.
Oczywiście e, przez moje obowiązki, które wynikają e, z tego, że no jestem aktorem, który jednak e, grał w tym pierwszym e, filmie, który zapoczątkował ten festiwal, mianowicie w Samych Swoich, że tam grałem epizodzik, że sprzedawałem kota.
Właśnie chciałem zapytać, pan jeszcze sprzedaje koty?
Tak, <laughs> tak, tak. To ciągle jestem no, zajęty udzielaniem, raczej dawaniem autografów i, i, ta, i fotografowaniem się z publicznością, kto tylko chce.
<laughs>
I w związku z tym nie widzę wszystkiego. Także w momencie, kiedy to się rozrosło już do festiwalu filmowego, to z przykrością muszę stwierdzić, że nie udało mi się niczego zobaczyć.
Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.